Wszystkich serdecznie odnośnie tego Tiguana, co robiliśmy. Sprzęgło dwumasę, ten wąż musimy poprawić tu jeszcze, nie? Bo to ktoś tu robił i to, tak jak wcześniej wspomniałem, i napięta jak plandeka na żuku, napięty jak plandeka na żuku jest, nie? No. Pokrywę zaworów mamy wymienioną z odmą, ponieważ odma zapchana i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się tłumaczył. Powinniście wiedzieć, o co chodzi. Znaczy większość z Was na pewno wie. Nie mam czasu teraz na takie tłumaczenia. Wtryski są wyczyszczone jak ma być, gniazda tak samo, przefrezowane, leciutko liźnięte, bo były czyste. Oczywiście uszczelniacze nowe z tymi tutaj blaszkami. Łapki nowe. Śruby nie doszły, nakrętki w sensie nie doszły, doszły tylko 4 nakrętki na dwa wtryski, a reszta to chuj, nie wiem. Intercars kurwa nie zamówił. Brzydko mówiąc. Tu oczywiście wiadomo, za chwilę muszę domówić kurwa jeszcze te. Muszę domówić, rozumiecie, jeszcze te fajki do świec żarowych, nie? I to by było na tyle. Ten wąż przełożyć nieszczęsny, bo tam Zimmerik już zrobiłem. Ten wąż nieszczęsny przełożyć, bo to przecież tragedia ludzka, jak to ktoś to zrobił, przepływ płynu blokuje. No i co więcej? I więcej nic. Bo tu święta się zbliżają, a człowiek tu kurde daleko w polu jeszcze, nie? A już powinno być skończone, ale to wina kurwa tych wszystkich hurtowni, którzy w chuja lecą i nie chcą, i niby zamawiają wszystko, a tak naprawdę nic nie zamawiają i tak to później jest, nie? Tak czy owak, kiedyś pracowałem w serwisie w Volkswagenie, także wymieniać należy pokrywy i najlepiej pokrywy zakładać. Dobry zamiennik działa dobrze, ale najlepiej z oryginału. Tu akurat życzeniem klienta było zamiennik, żebym założył zamiennik dobry. To nie pamiętam jakiej firmy, ale to jest firma, która produkuje na pierwszy montaż bodajże, z tego co wiem. Także takie było życzenie klienta, ale ogólnie pierwszy montaż oryginał i wszystko wymieniam dokładnie, czyścimy gniazda wtryskiwaczy. Te gumki oczywiście wchodzą nowe na przelewy, te malutkie gumki tutaj, te o-ringi malutkie, tu nowe oczywiście, nie? Łapki muszą wchodzić nowe, uszczelniacze z tą blaszką nowe. Wtedy ma to jakikolwiek sens, prawda? To jest standard w Volkswagenie, się urywa, bo to jest przegrzane, temperatura i tak dalej, skruszałe. Możecie wyjmować delikatnie i tak zostanie tam. Wymieniamy instalację na nową. Nie cudujemy, nie nic, bo potem dotknie do masy i jest potem dupa. Co jeszcze? Koła mamy założone, wszystko złożone. Tarcze, klocki z przodu nowe weszły. Wszystko jest tak jak ma być.
Dokręcić muszę jeszcze rurkę od EGR-u, bo to ja już czyściłem to wszystko. I chyba by było na tyle, nie? Nie mam czasu, miałem robić live'y, nie mam czasu robić live'ów na TikToku. Może po nowym roku się tym zajmę, ale póki co na razie będziemy tak nagrywać na żywca, tak jak zawsze. Dobra, idziemy domawiać te klamoty, żeby pan sobie wziął, bo czeka na nas jeszcze dużo pracy z tutaj, z tym silnikiem 651. Panu musimy wysłać wyceny dokładnie, bo miało być tak, potem inaczej, także no zobaczymy, jak to będzie. Tu mamy od tego Tiguana jeszcze tą urwaną ośkę, oś, co mówiłem, od chłodnicy spalin.